Siemano, dzisiaj Ci przedstawię prosty trik na produktywność, który drastycznie zwiększy Twoją produktywność. No nie będę kłamał, działa to od razu. I polega to na tym, żebyś ustalał terminy zadań. I polega to na tym, że na przykład jeżeli chcesz czytać książkę danego dnia i ty sobie w to jakiś swój planer chcesz wpisać, to napisz konkretną ilość czasu, ile będziesz czytał tą książkę. Albo ile będziesz czasu robił dany projekt. Bo jeżeli na przykład na projekt dasz sobie dwie godziny, to ja Ci gwarantuję, że ty go w te dwie godziny nawet wcześniej skończysz. A jeżeli nie dasz sobie ram czasowych na ten projekt, to on Ci się przedłuży na cały dzień. I tak jest, to wynika z psychologii i z wielu, i po prostu z nas to wynika, że lubimy robić rzeczy na ostatnią chwilę. Więc jeżeli dasz na przykład dwie godziny na ten projekt i ustalisz, że go zrobisz do piętnastej, czyli że go robisz pomiędzy trzynastą a piętnastą, to gwarantuję Ci go, że jest dużo większa szansa, że go zrobisz w tych godzinach, niż jakbyś po prostu ogólnie rzucił, że masz skończyć projekt, to prawdopodobnie by Ci się przedłużył do końca dnia, a jeżeli byś miał deadline, że nie wiem, że to jest do zrobienia do końca miesiąca, to prawdopodobnie byś dopiero go zrobił dwa, trzy dni albo nawet jeden dzień przed końcem tego miesiąca. Więc ustalaj sobie terminy i ramy czasowe, w jakich robisz swoje zadania i projekty lub po prostu różne aktywności i wtedy jestem święcie przekonany, że będziesz je robił z łatwością. Więc do roboty. Dawaj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.